Kolejny poranek, kolejna poranna dobra myśl, dlatego witam Cię z radością i zapraszam dzisiaj o byciu człowiekiem zainteresowanym i o Jürgenie Kloppie, jednym z najlepszych obecnie trenerów piłkarskich. Zapraszam. Ostatnio wiele mówi się o tym, że mamy być dla siebie braćmi i siostrami. Brat i siostra są zainteresowani sobą, powinni być sobą zainteresowani. Nie tylko tym, co mogą sobie dać, do czego mogą się sobie przydać, ale bycie dla siebie bratem i siostrą oznacza to, że chcę wiedzieć, co u ciebie słychać, jak żyjesz, co wypełnia na daną chwilę twoje życie. I myśląc sobie o tym dzisiaj rano, yy, pomyślałem o Jürgenie Kloppie, to trener Liverpoolu, chyba najlepszej obecnie drużynie pił- drużyny piłkarskiej. Dlaczego o nim? To nie żaden święty, choć ma szansę, jak każdy z nas, by świętym zostać. To człowiek, który, jak czytamy w jego biografii, którą polecam wam, chociażby jeżeli będziecie szukać prezentu dla jakiegoś fana piłki nożnej, warto. To człowiek, który będąc trenerem podobno, przynajmniej tak pisze w tej książce, wie, jak ma na imię każda sprzątaczka i każdy z personelu. To człowiek, który jest w stanie, nie wiem, pamiętać o czyjejś rocznicy ślubu i to bynajmniej nie o rocznicy ślubu swojego najważniejszego piłkarza. To człowiek, który potrafi być żywo zainteresowany człowiekiem. Moi drodzy, brakuje nam czasami tego, byśmy faktycznie chcieli wsłuchać się w to, co słychać u ciebie, bracie i siostro. Nie tylko myśląc technicznie, nie tylko myśląc, nie wiem, co mogę ci dać, nie tylko myśląc, co ty możesz mi dać, ale po prostu chcę posłuchać. Chcę wiedzieć jako rodzic, jak nazywają się przyjaciele własnego dziecka. Chcę wiedzieć jako kapłan, z czym mierzą się w pracy moi parafianie i tak dalej, i tak dalej. Chcę być zainteresowany życiem drugiego. W ten sposób budujemy bliskość, w ten sposób dajemy sobie odczuć, że jesteśmy dla ciebie braćmi i siostrami.
Być człowiekiem zainteresowanym drugim człowiekiem, tym, co faktycznie u niego słuchać. Znać się po imieniu, tak jak po imieniu zna nas Bóg. W sposób bardzo indywidualny i osobisty, umieć podchodzić do siebie nawzajem. To niełatwe zadanie, ale chyba to jest jakaś kwintesencja chrześcijaństwa, właśnie takie do siebie wzajemne podejście. Dobrego, Bożego, błogosławionego dnia Ci życzę.